Przedstawiamy Państwu spacer po zupełnie nowym, trzypokojowym mieszkaniu na wynajem w sercu Katowic. To mieszkanie o powierzchni prawie pięćdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych, usytuowane na piątym piętrze nowoczesnego osiedla Słoneczne Tarasy w dzielnicy Koszutka, jest idealnym rozwiązaniem dla osób ceniących komfort i świetną lokalizację. W mieszkaniu znajdują się następujące pomieszczenia. Pokój z aneksem kuchennym i praktyczną spiżarką. Łazienka, sypialnia, kolejny pokój, który można zaaranżować na drugą sypialnię lub pokój do pracy. Przedpokój, pralnia oraz balkon. Mieszkanie jest umeblowane, a aneks kuchenny wyposażony jest w meble oraz niezbędny sprzęt kuchenny. Zarówno meble, jak i sprzęt A G D są w wysokim standardzie. Trzeci pokój, który może pełnić funkcję drugiej sypialni lub gabinetu, pozostawiamy do samodzielnej aranżacji, aby sprostać indywidualnym potrzebom najemcy. Na życzenie i za dodatkową opłatą możemy wyposażyć go zgodnie z Państwa preferencjami, oferując pełną elastyczność. Z balkonem skierowanym na północny wschód oraz oknami wychodzącymi na południowy wschód, mieszkanie oferuje mnóstwo naturalnego światła przez cały dzień. Budynek wyposażony jest w windę, a w cenie najmu otrzymują Państwo również komórkę lokatorską na poziomie minus jeden. Ponadto za dodatkową opłatą istnieje możliwość wynajęcia miejsca parkingowego w garażu podziemnym. Osiedle Słoneczne Tarasy to nie tylko nowoczesne mieszkania, ale także doskonała lokalizacja. W sąsiedztwie znajdują się sklepy, szkoły, przedszkola oraz przystanki komunikacji miejskiej, które zapewniają szybki dostęp do najważniejszych punktów miasta, ponieważ budynek usytuowany jest w odległości zaledwie półtora kilometra od Spodka, Nospru oraz niecałe trzy kilometry od centrum handlowego Silesia, Muzeum Śląskiego i najważniejszych uczelni. To mieszkanie to idealne połączenie nowoczesności, komfortu i świetnej lokalizacji. Zostań pierwszym najemcą tego wyjątkowego apartamentu w Katowicach i korzystaj z zalet jego znakomitego położenia.